Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że są Państwo tak samo jak my, spragnieni piłki w najlepszym wydaniu. To spotkanie skomentuje dla Państwa duet Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dziś kolejne spotkanie La Liga Santander, którego będziemy świadkami. Real Sociedad zmierzy się z FC Barceloną.
Witamy Państwa. Dziś na trybunach naprawdę gorąca atmosfera. Obie drużyny będą chciały powalczyć o zwycięstwo i ciekaw jestem, jak wejdą w mecz. Miejmy nadzieję, że nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji.
Oni są znani raczej z gry defensywnej niż ofensywnej, z cofania się całym zespołem za linię piłki i koncentracji przede wszystkim na obronie własnej bramki.
Ale to nie znaczy, że nie mają utalentowanych napastników. W końcu w ostatecznym rozrachunku nie liczy się to, ile masz akcji ofensywnych, ale ile z nich wykorzystasz.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś FC Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen. W linii defensywnej Piqué wystąpi razem z Lenglet. De Jong oraz Sergio Busquets wystąpią w środku pola. A w pierwszej linii zobaczymy Luisa Suareza. Hat-trick. Każdy wie, że chodzi o strzelenie trzech bramek w jednym meczu. Ale co to jest klasyczny hat-trick?
Tu zgody nie ma. Niektórzy twierdzą, że wystarczy, by gole padły w jednej połowie. Inni, że muszą być to trafienia jedno po drugim, bez bramek innych graczy. Niektórzy wręcz uważają, że chodzi też o sposób zdobywania goli. Musi być po jednym każdą nogą i trzeci głową.
Martin Ødegaard. Jordi Alba naciskany przez rywala. De Jong. Akcja skrzydłem. Piłkę dogrywa w szesnastkę Dembele. Dośrodkowywał, ale nie trafiła piłka do adresata. Zubeldia. Willian José. Portu. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Lionel Messi, argentyński napastnik, kojarzony głównie z Barceloną. Czego może... Czy będzie prowadzenie? No, zastąpił bramkarza. Sergio Busquets.
De Jong. No, świetnie go... De Jong! Pewnie wyłapał piłkę. No, dla takich chwil warto oglądać mecze. Willian José. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Sergio Roberto. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Suarez. Suarez świetnie zagrywa na wolne pole. Dembele. Messi dobrze ustawiony przy dalszym słupku. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Willian José. Martin Ødegaard. Portu. Willian José. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Luis Suarez. Suarez posyła piłkę w szesnastkę. Tak! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
W pełni zasłużone prowadzenie. Przez większość czasu zespół miał wyraźną przewagę. W końcu ją udokumentował.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Dembele idzie do przodu. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Artur dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Złapał piłkę, koniec zagrożenia. Ależ go wypatrzył. Dembele. Messi niepilnowany, ma dużo miejsca. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Z rogu w pole karne. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. I faul gracza Barsy, sędzia przyznaje rzut wolny rywalom. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę.
No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje. Wciąż Suarez. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Wybili, szkoda, że niedokładnie i znowu rywale atakują. Niestety strata piłki. Zubeldia. Oyarzabal. Oyarzabal. Ma sporo możliwości. Może coś z tego będzie. Niestety stracił piłkę. Dembele. Dembele dośrodkowuje w pole karne. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Atak Barsy, zobaczmy, co z tego wyniknie. Zostawił obrońców w tyle, świetna sytuacja. Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
No niestety, tym razem nie udało się. Wydawało się, że będzie bramka, ale piłka minęła słupek. Cóż, jest groźnie, może strzelać. Coś niesamowitego. Piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki. Bramka po bardzo dobrze wykonanym rzucie rożnym. Widać, że to wszystko mają dobrze przygotowane.
I na pewno ćwiczyli na treningach sporo takich zagrań.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu. Jest 2-0. Piłka zagrana górą, ale za mocno, bez wyczucia, w zasadzie do bramkarza. Lenglet, Jordi Alba, Zubeldia, Nacho Monreal. Piłka znalazła się poza boiskiem, w związku z czym rywale wznowią grę od bramki. To dzisiaj najsłabszy element w układance trenera. Właśnie mamy na ekranie tego potwierdzenie.
Zupełnie przygasł w tym meczu, praktycznie niewidoczny. Realizator prezentuje nam mapę jego kontaktów z piłką i powiem szczerze, że u zawodnika...
Ładnie zagrywa Sergio Busquets. Lionel Messi. I jest Messi, Messi, Messi! Zasłużona radość. Tak się strzela bramki.
Przewaga rośnie i przeciwnik powoli zaczyna wyglądać na zrozpaczonego.
Rzeczywiście zrobił nam się jednostronny pojedynek, a jak tak dalej pójdzie, to wynik może być znacznie wyższy.
Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Kolejny faul tego zawodnika, musi uważać, ma już żółtą kartkę. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Zbliża się do pola karnego. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Wychodzą do kontrataku. Czy znajdą pozycję do oddania? Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja! Lionel Messi kapitalnie obronił, świetna interwencja. Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół, jest 3-0. Jaki jest twój komentarz do występu Messiego do przerwy? Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne. Zobaczymy, czy to się zmieni. Sergio Roberto. Do boku, a tam już czeka Messi. Artur. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Świetne wejście. Wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Jest zawodnik na czystej pozycji. Bramka! Udało się, brawo! Taktyka zdała egzamin, a wysiłek nie poszedł na marne.
Tym wysokim pressingiem zmusili rywali do błędu, no i ten błąd wykorzystali. Ale szczęście strzelającego, albo może raczej nieszczęście bramkarza, piłka wpadła po jego palcach.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Oyarzabal. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Ładnie rozwija się ta akcja. Dobre podanie minęło linię obrony. No i atak spalił na panewce. Mają teraz trochę miejsca. Kapitalnie to zrobił! Chyba będzie gol! Messi posyła piłkę w pole karne. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Dobrze chroni teraz piłkę. Rywale muszą się mocniej postarać.
Ma szansę na dośrodkowanie. Zabrał mu tę piłkę. Podanie niecelne, w efekcie piłka poza boiskiem i rywale wznowią wrzutem z autu. Trener wprowadził dwóch rezerwowych. Oyarzabal. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Przed nami końcowe 30 minut. Leo Messi dostał piłkę na skrzydle. Messi zagrywa w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Leo Messi w najlepszym wydaniu. Absolutna dominacja Argentyńczyka na boisku.
Zdecydowanie nie można mu odmówić ciągu na bramkę. Jak widać teraz na pokazanej przez realizatora grafice, jest dziś bardzo aktywny z przodu, a także, co chyba nawet ważniejsze, skuteczny.
Ma czas, żeby dośrodkować. Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być. Wychodzą do kontrataku. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Suarez. No i mamy stratę piłki. Suarez świetnie zagrywa na wolne pole. Messi. De Jong. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. I tak oto tracą piłkę. Rozrzucenie do boku. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. No, rzeczywiście kiepskie podanie. Przeciwnik nie musiał się trudzić, by przejąć piłkę. Ma do kogo podać. Oyarzabal. Za chwilę zobaczymy nową twarz na boisku. Oyarzabal. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Martin Ødegaard. Oyarzabal. Niezwykle ważna interwencja obrońcy.
Luis Suarez teraz konstruuje atak. Jest groźnie, może strzelać. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Wciąż Vidal. Ma szansę na dośrodkowanie. Aj, słabe wybicie obrońcy, wciąż jest zagrożenie. Niestety strata piłki. Vidal. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Lionel Messi. Czekamy na dośrodkowanie. Nieudany strzał. To nie było dokładnie to, o co mu chodziło.
Pomysł niezły, takie strzały mogą się podobać, o ile wszystko pójdzie dobrze. Tutaj nie wyszło nic, tylko piłka gdzieś poza boisko.
Ładne wejście, przejęcie piłki. Tracą piłkę po tym podaniu. Powoli zbliża się koniec meczu, no i chyba znamy zwycięzcę. Z tej pozycji może uderzyć. Za słaby, za słaby ten strzał. Łatwo wyłapał teraz to bramkarz.
Była świetna szansa, z takiej odległości trzeba wykorzystywać swoje sytuacje.
Willian Jose. Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę. Brawo!
Dośrodkowanie z narożnika. Udane piąstkowanie i co ważne, bez ryzyka. Busquets wyjaśnia po tej centrze z narożnika. Lionel Messi. Messi prze do przodu. Dobre, dalekie wybicie. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Zbyt mocno zagrana piłka musi paść łupem bramkarza. I piłka w... I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. To było spotkanie.